Samego pomiaru mocy plus tak dalej, nie? Ahoj wszyscy, dziś Wam prezentuję Skodę Rapid z silnikiem jeden zero T S I i sprawdzimy ją na rolkach na hamowni, dokładnie hamownia Macha, jesteśmy w firmie B.Tune. Zobaczymy dokładnie, ile ma seria oraz ile, jakim kosztem możemy zrobić sobie właśnie stage'a pierwszego ze Skody Rapid. Skoda Rapid, czy nie wiem, Skoda chociażby Karoq, czy Skoda Fabia, silnik jeden zero T S I o mocy tutaj dziewięćdziesięciu pięciu koni bądź stu dziesięciu koni, zależy jaki samochód dokładnie wybraliście. A więc co? Hamujemy i zobaczymy dokładnie, co wyszło po pierwszym pomiarze. No
No, faktycznie służy.
No i pierwszy pomiar, czyli pomiar samochodu seryjnego, pokazuje nam dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa konia mechanicznego oraz sto pięćdziesiąt dwa niutonometry. To wszystko oczywiście w samochodzie seryjnym. A teraz zobaczymy, co nam się dokładnie uda z tego samochodu wyrzeźbić. Oczywiście mówimy o bezpiecznej mocy, a nie o maksymalnej granicy, tylko bezpieczne konie oraz bezpieczne niuty. No i w tej chwili widzimy wykres dokładnie już po zhamowaniu naszego Rapida. Jest to stage pierwszy dla silnika jeden zero T S I i otrzymaliśmy bardzo fajne tonometry, dokładnie dwieście trzydzieści trzy przecinek cztery niutonometra.
Oraz koni mechanicznych, w tym przypadku sto trzydzieści sześć przecinek cztery. Czyli bardzo przyjemnie, temperatura na zewnątrz dwanaście stopni, czyli idealne warunki do pomiaru samochodu. Samochód na oponach letnich i jest to dokładnie stage pierwszy w Skodzie Rapid, dokładnie w silniku jeden zero T S I. Dokładne koszta modyfikacji jak zawsze będą u mnie pod filmem wyszczególnione, włącznie z linkiem do firmy btune, która wykonała modyfikację tego samochodu. Ten silnik występuje zarówno w Seacie, oczywiście w Volkswagenie, w Audi, a także we wspomnianej Skodzie. Silnik w tej chwili globalny i naprawdę chyba warto się pochylić, aby mieć troszeczkę więcej dynamiki w tym silniku, a spalanie czy ucierpi? Niekoniecznie. To zależy oczywiście od kierowcy i od tego, jak ten samochód użytkujemy. Dzięki bardzo. W tej chwili był to test z hamowni, czyli już drugi. Tu was odsyłam do testu ze Skodą Superb dwa siedem dwa i tam dokładnie również był pomiar mocy robiony Skodą Superb na tych rolkach. Dzięki, pozdrawiam i do kolejnego filmu. Na razie!